Cześć, tu karimiri, witajcie w kolejnym odcinku Geometrycznej Wyspy. Dzisiaj będziemy zajmowali się naszą farmą drzew. Hehe, nie, żartuję. Najpierw pokażę wam coś, co mnie zniszczyło i wy też to musicie zobaczyć. Normalnie <clears throat> myślałem, że z cyklu głupie trady to widziałem już wszystko, ale to po prostu, no, przeskoczyło samo siebie. Proszę bardzo. <laughs> 4 diaksy za jeden szmaragd. No, przykro mi, panie wieśniaku, ale jak bujać to my, ale nie nas, więc no cóż, do widzenia, może innym razem. Pa, pa. Nie patrz tak na mnie, to ty masz taką dziką cenę. No okej. <laughs> A teraz zajmiemy się tym, czym się będziemy zajmowali dzisiaj w odcinku. Ale czym będziemy zajmowali się dzisiaj w odcinku? Dzisiaj, jak zwykle, będziemy zajmowali się czymś, co nie ma specjalnego sensu, mianowicie zbudujemy sobie fabrykę lodu. Tak, taką prawdziwą fabrykę lodu z prawdziwego zdarzenia, jako że mamy do dyspozycji kilof z silk touchem, no to będziemy go mogli zbierać i zbierać i zbierać i zbierać. Jak widzieliście wcześniej, jak otworzyłem handel z wieśniakami, jestem uzbrojony po zęby, mam wszystko, mam żelazo, mam czerwony proszek, mam kamień, ponieważ no oczywiście jako że zawsze tutaj w naszej serii geometrycznej wyspy próbowałem znaleźć wyważenie pomiędzy, że tak powiem, masową produkcją, czyli... No kurde, nie zmieściłem się. Masową produkcją, czyli wydajnością, a w sumie, nie wiem, fajnością projektu i tak dalej. No to zazwyczaj mieliśmy same rzeczy praktyczne i tym razem również będzie to bardzo praktyczny mechanizm. Musimy się wygrabolić z tej dziury. To znaczy w sobie tak, ta dziura to i tak będzie nasza docelowa tutaj kryjówka, ale w pierwszej kolejności, że tak powiem, stępimy sobie trochę siekierę z efficiency, bo i tak te drzewa musimy wyrąbać, bo niestety, ale wysoka sosna, bo niestety tego sosnowego drewna strasznie, że tak powiem, mam mało. Uzbierałem chyba tylko 4 staki. Będę, widzę, musiał przysiąść troszkę i narąbać go znacznie, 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 znacznie więcej. Bo myślałem, że mam go w zapasie. Okazało się nie do końca.
Widzimy nasz stary, stary, stary workbench, który tutaj z jednym z pierwszych odcinków, jak tylko wylądowaliśmy na pustyni, został <laughs> postawiony, tak tutaj sobie stoi, aż go nawet śnieg zapadał. Ale to nic. Jako że tutaj okoliczny teren jest, no niestety nie jest oświetlony najlepiej, więc również postaram się to zrobić, zabezpieczyć się przed jakimiś creeperami, które bardziej niż pewne będą próbowały nam zrobić niespodziankę i przyjść się przytulić. Również nie podjąłem jeszcze decyzji, w którą stronę ta cała moja fabryka będzie skierowana, ponieważ jak wszyscy dobrze pamiętamy, tutaj no, okolica leży na takim, ja wiem, jakby to powiedzieć, przesmyku pomiędzy jednym morzem z tej strony i drugim morzem z tamtej strony, co sprawia, że nie mam zbyt dużo miejsca do, ja wiem, do postawienia jakiejś strasznie wielkiej fabryki, farmy i w ogóle i tak dalej. I tak, i tak, i tamto. Dobra, ale w sobie chyba zrobię tak, że w pierwszej kolejności zobaczę, ile mam tego miejsca, bo pamiętajmy, że interesuje nas biom zimowy. Ta fabryka nie może wystawać na żaden inny, nie może wystawać na biom taki, w którym, że tak powiem, zimy nie ma, ponieważ no, lód to może niekoniecznie, ale na pewno woda nie będzie zamarzać i właśnie to z wody będzie pochodziła nasza główna produkcja tego całego lodu, bo mówię, to ma być lód, nie zwykły śnieg, który bierzemy, zbieramy łopatą, tak jak to wszystko do tej pory się odbywało. Dobra, wziąłem dynamit, widzę, że bardzo dobrze, że to zrobiłem, bo jak na razie chyba będziemy go dużo potrzebowali, już ponieważ podjąłem decyzję, w którą stronę będę kierował tą swoją farmę. Mianowicie, powiedzmy sobie, cały budynek, bo to będzie taki wielki budynek, on się będzie zaczynał gdzieś tu, tak jak wyjście z naszej przylotowej stacji kolejki tymczasowej, w tamtą stronę. W tamtą stronę, bo tam jest po prostu dużo miejsca i tak. Budynek ten będzie na pewno szeroki na co najmniej, żeby nie skłamać, ze 20. No i w pierwszej kolejności, no nawet nie musi wystawać specjalnie nad powierzchnię ziemi, jednak będę musiał całą, przynajmniej część tejże powierzchni ziemi tutaj wyrównać i prawdopodobnie teraz się tym zajmę. I będzie to taki pas w tamtą stronę, odtąd do, co najmniej dotąd, wykopany do poziomu, no powiedzmy sobie tego trawniczka tutaj, bo nie chcę specjalnie później ani się zagłębiać, bo to będzie strata czasu, ani iść w górę, bo później robienie schodów i tak dalej. W takim razie ja łapię łopatę Ach, nie, nie łapię łopaty oczywiście. Nie, dobrze, łapię łopatę i zaczynam kopać wielki dół. Jako że mamy już wielką dziurę w ziemi, która ma mniej więcej taki rozmiar, jaki by byśmy chcieli, jesteśmy w stanie przejść do kolejnego etapu. Oczywiście teraz ja co tu będę, że tak powiem, świrował i to, co tu będę budował, może być zakręcone i tak dalej. Ja się to postaram robić od dołu. Jednak jako że jestem cały zadowolony z siebie, bo w dniu wczorajszym siedziałem na moim świecie testowym i rozkminiałem prototyp, to udało mi się zrobić taki fajny system i teraz wam go spróbuję zaprezentować. Jak on wygląda? No jako że mamy tutaj dół, mam nadzieję, że jest szeroki na 12, jeśli nie, to go po prostu w tamtą stronę poszerzę jeszcze. Ale zaczynamy tak. Na początek powiedzmy, gdzie zaczniemy? Tu, tu, ok. Wybieramy sobie miejsce. No właśnie cały numer polega na tym, że z powodu, że to jest fabryka lodu, pochodni tutaj nie może być dużo. Trochę kurde głupio, że jest środek nocy, ale cóż. Stawiamy czerwoną pochodnię. Następnie stawiamy w ten oto sposób kolejny kamień, repeater, bez opóźnienia, blok w ten sposób. I tu się zaczyna cała, cała gimnastyka. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w sposób taki, aby to było widać, co się dzieje. Następnie pochodnia tu, pochodnia, kamień na to, pochodnia po tej stronie. No ale oczywiście to nie wszystko. Teraz będzie pochodnia po tej stronie. Tak. Pochodnia tu. Pochodnia tu. Będę się musiał podsadzać dirtem, widzę. Pożegnamy siekierę. Klocek tu. Klocek tu. Co to było? Pochodnia tu, tak? Czyli pochodnia tu. Wow, dlaczego spadłem? Kto to tu powiesił? Teraz klocek tu. Czerwony proszek na górę. Następnie klocek w tym miejscu. Pochodnia w tym miejscu. Klocek pod stopami. Czerwony proszek. Pochodnia tu. Klocek tu. Klocek tu. Klocek nad tą pochodnią. Uhu. Będę musiał wyciąć te drzewa. Następnie czerwony proszek tu. I na razie tutaj w tym miejscu to jest tyle, dalej nie idziemy. Teraz gdzie myśmy skończyli? Czerwona pochodnia w tym miejscu, czyli klocek idzie tu.
Znowu się... Oj, podsadzamy się w złym miejscu. Co my tu mamy? Klocek tu. Tak? Tak, zgadza się. Klocek tu. Musimy się podsadzić. I następny klocek. Ups. I następny klocek tu. I OK. I teraz jeszcze jedna rzecz. Repeater tu. Na trzecim tiku. I to na razie tyle. Teraz bierzemy zwykłe pistony oraz jeden lepki. I zaczynamy ustawiać nasze pistony, które będą tutaj grały pierwsze skrzypce. Najpierw lepki piston w ten sposób. Teraz on jest wysunięty. Od razu uprzedzam, że tu się będzie działo tyle magii, że ten mechanizm może w pierwszej chwili w ogóle nie ruszyć. Ja w ogóle nie wiem, czy on tu ruszy. Na świecie testowym ruszył, aczkolwiek... Nie, łopatą. Chodź tu. Zatłukę cię łopatą. Dobra. Nie warczyć mi tam. Aczkolwiek ilość magii, magicznych pistonów, innych dziwnych, samowzbudnych systemów <laughs> przekroczyła, że tak powiem, wartość graniczną i ja już w którymś momencie nie miałem zielonego pojęcia, czy to działa, dlaczego to działa i jak to działa. Teraz ustawiamy zwykłe pistony tutaj, w tym miejscu, jeden na drugim i będzie ich 6 sztuk. Dlaczego 6? Bo to jest maks, co mi się udało sprawić, żeby działało bezawaryjnie i bez magicznego pistonu. I ogólnie w tym miejscu nasz mechanizm, oczywiście pierwszy, tak? Ponieważ <laughs> jestem naprawdę z siebie dumny, bo ponieważ udało mi się go zrobić do postaci takiej, że on się stakuje, czyli bierzemy go i stawiamy go obok, bierzemy go i stawiamy go obok. I tak jeden obok drugiego, jeden obok drugiego i on dalej będzie działał i możemy go postawić właściwie w nieskończoność i będzie niezależny, nie będzie powodował jakichś dziwnych akcji, przynajmniej na razie. I jak to działa? To jest dolna część maszyny do robienia lodu, która będzie sprawiała, że lód, który będzie schodził z góry z naszego generatora lodu, który za chwilę gdzieś tam na górze zrobimy, będzie spychany tutaj na dół. I w momencie, kiedy dojedzie na sam dół, bad switch, który jest tutaj, zaskoczy i te pistony go wypchną, ale właśnie widzę, że jest jakaś muka, bo one się powinny schować. Pytanie teraz właśnie, czy pochodnie mam dobrze wszędzie. Tu jest tak, tu jest o, tak. Może opóźnienie złe dla odmiany, albo się trzeba wylogować. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało na 2. Mały reset. Tak.
No i bomba. W takim razie w tym miejscu na 2, nie na 3. Ciekawostka, na świecie testowym dałbym głowę, że było na 3. Wróć! Pomyłka. Tutaj nie ma, tego obwodu nie ma w tym miejscu. Tej pochodni też tutaj nie ma. Ona jest inaczej. Musimy wykopać jeszcze tutaj. Przepraszam za panikę, ale ja wtedy w dniu wczorajszym zrobiłem dwa prototypy. Jeden działał właśnie z tym czerwonym proszkiem i tą wersję najbardziej pamiętam, bo nad nią najdłużej siedziałem. Ale jest druga wersja, tylko że ona się nie stakuje, tak? Bo ten czerwony proszek, który tu był w tym miejscu, dostawałby moc od tego klocka albo jakiegoś innego obok i wtedy by reagowały dwie kolumny naraz. Wprowadzamy zatem taką poprawkę. Ustawiamy klocek tu. To możemy zabrać, bo nam nie jest potrzebne, i tu. I dwie pochodnie, jedną tu, drugą tu. I dopiero w tym miejscu, tutaj na górze, w tym miejscu, o! I tu będzie czerwony proszek. I on będzie działał i wtedy właśnie tu muszą być trzy tiki. Inaczej będzie się cały ten obwód zachowywał właśnie tak. I o co chodzi? Ogólnie tak, stoimy w tej chwili na bat switchu, który jest wepchnięty w przestrzeń 3 na 3 na 2 na raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4, 5. 3 na 2 na 5 i to jest pionowy bat switch. No, obowiązkowo zrobię na to poradnik, bo nie ma możliwości. A tu jest 6 pistonów, które po prostu są do niego podpięte i które reagują na sygnał, który ten bat switch właśnie wygeneruje w momencie, kiedy ten blok tutaj bezpośrednio stykający się z pistonem zostanie zupdate'owany, o tak właśnie jak ten piasek postawiłem. I one się wtedy wysuną i wypchną nam naszą ścianę lodu, która będzie sobie schodziła w postaci słupa z dachu. Tak, obowiązkowo będzie na to tutorial, bo to jest fajne. To jest fajne i skomplikowane i tego nie widać. I to jest cała dolna część tego mechanizmu. Teraz, zanim przejdziemy do części górnej, zajmiemy się elementem podłogi, którego ze sobą nie zabrałem, a którym będą tafle szkła. Jako że tafle, całe bloki od razu, jak coś to z grubej rury. Jeszcze jedną rzecz zabiorę stąd, bo bym zapomniał, i będą to kamienne półpłytki, których nie mam. Trudno, zrobi się na górze. Mamy workbencha. I teraz tak. To jest cały dół maszyny. I teraz co następuje? W tym miejscu, teraz jak stawiam te szklane panele, będzie podłoga. Ona będzie się rozciągała na 12, czyli tu będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oj, będę tu musiał, widzę, całą tą górę jeszcze rozkopać, bo <laughs> minimalnie nam zabrakło miejsca, ponieważ tu i tu będzie ściana, tak? Nie dajmy się zwariować, tu będzie koniec, tu będzie ściana tego całego pomieszczenia. Zresztą w tym miejscu również będzie ściana. Także te pistony będą schowane w takiej oto przerwie, ale też chyba skłamałem i źle zrobiłem, ponieważ mój zamysł polegał na tym, że ta podłoga będzie o jeden niżej. Dobra, przejdźmy teraz do tego, co będzie generowało nam lód na samym szczycie tej konstrukcji. I w tym celu wytnijmy to drzewo, bo ono mnie denerwuje. I w tym celu musimy udać się znowu przy pomocy dirtu trochę wyżej. To jest tak, to jest 6 i 7, 8. I teraz tutaj będzie szedł obwód z redstone'a. Za chwilę zresztą pokażę jak i po co. Jako że tu będzie szedł obwód z redstone'a, to pyk, pyk, pyk. Bardzo skomplikowane. Na Creative się to robi zdecydowanie wygodniej, łatwiej, bo człowiek lata. Skoro tu idzie obwód z redstone'a, to tu musi być dziura. Tu musi być czerwona pochodnia. Tak. Obowiązkowo na to zrobię tutorial. To już pewnie, że się ze 4 razy wideo cofali, aby zobaczyć, o co chodzi. I tak, tu będzie pochodnia, i tu będzie pochodnia. I żeby nie skłamać, no, skocz. Whatever. Tak, ten pistol możemy na razie zabrać i będzie nam potrzebny. Tutaj podstawiamy się dirtem. Tutaj będzie jeszcze jeden klocek i nad nim będzie pochodnia. I tutaj będzie pojedyncza ścieżka z czerwonego proszku. I na razie schodzimy. Tutaj będzie ścieżka z czerwonego proszku, ale nie jestem pewien jak daleko, więc na razie ją zepsujemy. I następnie zwykły piston będzie umieszczony tu. Oraz lepki piston, który będzie umieszczony tu.
Wróć, nie w tą stronę. Nie wiem, czy spadł. Mam nadzieję, że nie. On musi być skierowany do wewnątrz. Tak? Tak. I bomba. Dobra, czyli w tym miejscu mamy klocek. I teraz znowu podsłaniamy się dirtem. Z lepki piston mamy ciągle lepki piston. Będzie umieszczony tu. I teraz sprawa tej ścieżki z czerwonego proszku wygląda w ten sposób, że będzie ona tu. Ten klocek jest tutaj dość potrzebny, bo zapobiega tak zwanemu magicznemu pistonowi, który wszyscy znamy i lubimy. I teraz tak, ten klocek tak, tutaj jeden klocek, tutaj kolejny klocek i to jest nasz drugi bat switch, który będzie reagował na zamarzanie wody. I teraz klocek tu, klocek tu, klocek tu, klocek. No ja w ogóle, dlaczego ja się tak rozdrabniam? Od razu po całości jedziemy. Tam nie zależy pod spód już. Albo dobra, to nic, kobla mamy bardzo dużo. I teraz klocek tu, klocek tu. Tamtym dirtem się nie przejmujcie, on jest nieistotny. W tym miejscu będziemy wylewali wodę. Żeby nie skłamać, od razu ją wylejemy, aby pokazać, jak to będzie wyglądać, kiedy już z tym skończymy. Oczywiście ten dirt w tym miejscu, jego tu nie będzie. Tu będą kolejne, znaczy na pewno w tamtą stronę będą kolejne takie oto mechanizmy. Może jeszcze machnę jeden w tą stronę, ale nie sądzę. No to powiedzmy, że w tym miejscu nie będzie dirtu, w tym miejscu będzie normalny cobblestone. I teraz tak, ten dirt tutaj i tutaj, on zostanie zastąpiony na jakieś ładne półpłytki albo coś w tym stylu. I teraz bierzemy naszą wodę. Tak. Oczywiście, żeby nie było, w tym miejscu ustawiamy znowu cobblestone, żeby ona nie uciekła. I teraz co następuje? Wylewamy ją tu i wylewamy ją tu. Jako że woda, która znajduje się bezpośrednio pod niebem na biomie zimowym, będzie zamarzać, to za każdym razem, kiedy ona tutaj zamarznie, ten bat switch, który właśnie teraz będziemy uskuteczniali tutaj na dole, będzie generował sygnał. Będzie generował sygnał. Ciekawe, czy sięgnę. Tak, tak. O, bardzo dobrze. W tym miejscu ustawiamy czerwoną pochodnię. Musi się ona znajdować tutaj. Następnie prawie poleciałem na łeb. Następnie od niej ustawiamy blok, ustawiamy repeater.
Tak. Kurde, musimy wrócić na górę. Gdzie jest mój dirt? Bo to nam nie będzie potrzebne. Tak, tak. Jak to skończył nam się dirt? No bez przesady. I teraz tak, tu ustawiamy jeszcze jeden klocek. Tutaj również. Przysłońmy na chwilę tą wodę. Nie chciałbym, żeby ona mi tu zamarzła w tej chwili. Tutaj ustawiamy kolejny repeater. Tym razem ustawiony na drugi tick. Minimum na drugi tick. Można by dać na więcej, ale minimum musi być na drugim. Następnie czerwony proszek tu. No i musimy zeskoczyć na łeb chyba. Chyba że nam się uda. O, udało się. I teraz tak, tutaj na tym bloku czerwona pochodnia znowu. Skomplikowana sprawa. I już. I teraz możemy jeszcze powiesić czerwoną pochodnię tu i zeskoczyć sobie na dół. I w tym miejscu ciągniemy resztę obwodu. Cały ten dirt będzie już tutaj niepotrzebny. Tutaj ustawiamy czerwony proszek i koniec. Cała ta nasza machineria jest już gotowa na przyjęcie lodu w tym miejscu. Coś nie zatrybiło. Chyba jest za duże opóźnienie. Tak, mam nadzieję, że teraz zabangla. Coś nie trybi. Tylko czemu? To jest na pewno dobrze. Dobra, momencik, ja to sprawdzę. No dobra, wychodzi na to, że opóźnienie jest za małe i po prostu ten piston lepki nie nadąża schować tego całego klocka i pozwalając zepchnąć go w dół temu. No, najwyraźniej teraz będzie lepiej. Zgadza się. Bat switch reaguje tylko raz. Klocek jest spychany na dół. Powiedzmy, że te klocki drewna to jest nasza woda. Co się dzieje? Uwielbiam multiplayer i te jego idiotyczne bugi, które teraz są w singlu z tego powodu. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. No co jest? To zgłupiał.
Przerwa techniczna, muszę się dowiedzieć, co tu się dzieje, bo tak być nie może. <laughs> Głupi błąd. Aż dziwne, że się nie zorientowałem wcześniej. Ta kolumna w tej chwili, ten kobel, na którym stoję, prowadzi prosto od pistonów, tych, które wypychają naszą kolumnę lodu w bok, pionowo. Jak widzicie, po prostu popełniłem błąd i ten piston był za jeden za daleko w tamtą stronę, czyli po prostu muszę to wszystko minimalnie przesunąć. Kurde mol, znowu coś źle policzyłem. Dobra, wiecie co? O nie, zalejesz mi wszystko. Bo mi to wygląda, że strasznie się tutaj to skomplikowane zrobiło. Ciężko, ciężko jest mi z tym walczyć w taki sposób. Ja tą budowę tej fabryki lodu po prostu rozciągnę na kolejny odcinek geometrycznej wyspy, bo i tak już bardzo dużo czasu minęło. Odcinek stał się zbyt długi. What the fuck? Dobra, zdecydowanie muszę się temu przyjrzeć, bo tu się dzieją jakieś czary. W takim razie to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy już mi się to uda uruchomić. Na razie, cześć.